Dzień dobry, nazywam się Szymon Jagiełło, jestem szefem Koła Naukowego TechnoZONE przy Zespole Szkół nr 2 w Dębicy. Mój projekt Kwantowe wspomaganie fotowoltaiki polega na stworzeniu eksperymentalnego układu tandemowego wykorzystującego najnowsze osiągnięcia w tej dziedzinie na skalę światową. Opowiem Państwu, do jakich niezwykle ciekawych, a nawet zaskakujących wniosków doszedłem. Ale o tym później. Jak to wszystko się zaczęło? Zainspirował mnie wykład na Politechnice Rzeszowskiej o najnowszych materiałach fotowoltaicznych, m.in. o niezwykle nowoczesnej technologii kropek kwantowych. Skoro szyba kwantowa, produkując prąd, przepuszcza dalej światło, wymyśliłem, jak dzięki temu wytworzyć jeszcze więcej prądu. Zdobyłem bardzo dużo różnego typu ogniw. Proszę spojrzeć, mamy tutaj pełną gamę ogniw krzemowych, m.in. bardzo nowoczesne ogniwa dwustronne. Musiałem wybrać najlepsze z nich. Tym zwycięzcą okazały się ogniwa Back Contact, które awansowały do dalszych prac. A teraz pokażę Państwu top światowej fotowoltaiki, czyli ogniwa perowskitowe firmy Saule Technologies. Perowskity, czyli materiał, którym obecnie zajmują się wszystkie firmy pracujące nad stworzeniem jeszcze wydajniejszych ogniw. Szyba z warstwą kropek kwantowych produkcji podrzeszowskiego ML System, czyli firmy wiodącej na świecie w technologiach kwantowej fotowoltaiki. Pięknie to wszystko wygląda, ale praca z panelami krzemowymi to dramat. Ogniwa łamią się, cyna nie trzyma się padów, a topnik rozlewa się po całej płytce. Po prostu jeden wielki dramat. Ale praktyka czyni mistrza. Po pewnym czasie nauczyłem się, jak to robić. Proszę spojrzeć. Pięknie polutowane ogniwa. Z 9 ogniw typu back contact wykonałem mini panel, który rozmiarem idealnie pasuje do naszej szyby kwantowej. Natomiast ogniwa perowskitowe mają równo 4 razy mniejszą powierzchnię. Oczywiście ten parametr uwzględniłem w dalszych obliczeniach. Kalendarz konkursu obejmował głównie zimne, niesłoneczne miesiące. Dlatego do dalszych badań wykorzystałem sztuczne źródła oświetlenia. Do tego celu zakupiłem źródła halogenowe, LEDowe oraz pełnospektralne. Podczas szczególnie skomplikowanych eksperymentów miałem za mało rąk, więc pomogli mi moi asystenci Kacper i Kamil. Aby zapewnić rzetelność naukową badań, określiłem charakterystykę wszystkich sztucznych źródeł światła. Badania przeprowadziłem w Laboratorium Techniki Świetlnej na Politechnice Rzeszowskiej. Pomiary wykonałem w największej w Polsce kuli całkującej. Ma ona średnicę 2 metrów i współpracuje z dołączonym do niej spektroradiometrem. Najpierw wyznaczyłem rozkłady widmowe naświetlaczy i otrzymałem ich wykresy spektralne. Następnie zarejestrowałem widma poszczególnych źródeł światła przepuszczonego przez szybę kwantową. W ten sposób dowiedziałem się, jak dużo światła naświetlaczy zabiera szyba kwantowa. Zaimportowałem dane liczbowe do Excela i otrzymałem wykresy zbiorcze. Wszystkie wykazały, że szyba kwantowa absorbuje głównie ultrafiolet i bliską podczerwień, niezależnie od źródeł światła. Obrazuje to żółta linia.
Bardzo ważną częścią eksperymentu było badanie wpływu temperatury na wydajność paneli. Do tego celu użyliśmy kamery termowizyjnej. Termowizja umożliwiła precyzyjne kontrolowanie temperatury ogniw i paneli podczas ich nagrzewania. Wykonałem z pomocą moich asystentów pełny cykl pomiarów przy zmiennej temperaturze i zmiennym kącie nachylenia paneli względem strumienia światła. Eksperymenty przeprowadziłem dla różnych źródeł światła, również słonecznego. Temperaturę wymuszałem za pomocą hotera, a kąty pochylenia wyznaczałem elektronicznym kątomierzem. Na tym etapie zgromadziłem wszystkie dane, które opracowałem za pomocą Excela. Stworzyłem na ich podstawie bardzo ciekawe wykresy porównawcze. Zauważyłem, że wpływ temperatury na szybę kwantową i perowskity jest bardzo niewielki, natomiast wydajność szyby kwantowej paradoksalnie jest tym większa, im bardziej jest odchylona od słońca. Tę zaskakującą zależność ukazuje na wykresie niebieski przebieg. Uśredniony wpływ temperatury na poszczególne materiały zestawiony jest w tabeli, której ostatnia kolumna wskazuje utratę mocy po nagrzaniu do 70 stopni Celsjusza. Perowskity korzystnie wypadają w stosunku do paneli krzemowych, jednak niekwestionowanym liderem jest szyba kwantowa. Czas na wnioski końcowe. Uśrednione pomiary dla dwóch układów tandemowych, panel krzemowy back contact plus szyba kwantowa oraz perowskity plus szyba kwantowa, zawarte są w ostatniej tabeli. Pierwszy tandem wykazał 22% przyrost wydajności, a drugi aż 45%, choć przy mniejszym bezwzględnym uzysku. Biorąc pod uwagę zaskakujące właściwości szyby kwantowej, jej zastosowanie w tandemach z nawiązką niweluje efekt przegrzania się w upalne dni oraz niekorzystny kąt padania światła poza godzinami okołopołudniowymi. Dlatego w ujęciu dobowo-rocznym wzrost efektywności badanych przeze mnie tandemów będzie jeszcze większy niż wartości przedstawione w tabeli, co było do udowodnienia w moim projekcie. Dziękuję Państwu za uwagę i niesamowitą przygodę naukową z inżynierami przyszłości.